No i karteczki z imionami psów są już gotowe i zaraz przystąpimy do losowania dodatkowej nagrody w naszym konkursie. Zamieszamy porządnie i ustawimy na dywanie. Później położymy na każdą karteczkę z imieniem smakołyk i nagrodę otrzyma ten pies, którego Lili jako pierwsza zje smakołyk. I idziemy po naszą maszynę losującą. Lili, siad. Zostań. Chodź i losuj. Chodź. Wygrała.
Fruzia.
Gratulujemy.